Dziękować Jezusowi za Jego obecność w braciach. Pan jest także obecny w człowieku cierpiącym, niezależnie od powodu cierpienia, ani czyją jest ono winą. Chrystus ukrzyżowany utożsamił się z każdym człowiekiem przybitym do swojego krzyża. To jasne, że zrobił to, aby wzmocnić nakaz kochania bliźniego, tak jak On nas ukochał, bo czym innym jest pomaganie obcej osobie, czy może nawet wrogowi, a czym innym pomaganie samemu Chrystusowi, obecnemu w nim. Jednocześnie jednak obecność Pana w potrzebującym bracie jest skierowana na pomoc pomagającym. Bo nie tylko większa jest radość w dawaniu niż w braniu, lecz także Pan obiecał życie wieczne hojnym wobec ludzi w potrzebie. Pójdźcie, błogosławieni Ojca mojego, wejście w posiadanie królestwo przygotowane wam od założenia świata. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść, byłem spragniony, a daliście mi pić. Postanowienie. Dziękować Jezusowi za Jego obecność potrzebujących bliźnich. Dziś to inni ludzie, jutro to mogę być ja. Pomagając tym, którzy potrzebują pomocy, aż nas zaboli. Na tym możemy zakończyć, ale do tego punktu musimy dojść. Praktykować w tym tygodniu jeden uczynek miłosierdzia dziennie.